Ben, witam, witam, z tej strony takie. Ogólnie chciałem tu wam podziękować za to, że lajkujecie, propsujecie nasz kanał, że dajecie supra na kanale. Z tego powodu wam dziękuję. Widzicie, ja się cholernie zmieniłem tego typu, pozdrawiam tych, którzy już zalajkowali fanpage, 8000 lajków, a Slavista dużo już jest. A teraz za subskrybowaniem kanału jest 400, nie 400, 4300 coś zasubskrybujących. Ogólnie bardzo się z tego cieszę, tego typu. Widzicie, ja was szanuję, to wy też szanujecie mnie, tego typu. Dlatego ogólnie dziękuję za to, tego typu, i jest taki specjalny odcinek dla was, tego typu, z podziękowaniem, że jesteście za nami, że wspieracie, pomagacie inne rzeczy, że chcecie tu nam wspierać, pomóc tego w życiu, tego. Tak mówię, no ogólnie dziękujemy za to, tego typu. Widzicie, ja się cholernie zmieniłem, obiecałem wam, się zmieniłem, tego typu. Nie mam zamiaru wracać do tamtych lat. Tamte były lata tamte, teraz jest rok 2018. Trzeba było wszystko zmienić, tego typu. Ja jestem spokojny, spokojnie z wami rozmawiam, wyjaśniam, pokazałem jak przygotowanie do malowania, tego wszystkiego też was interesuje, tego typu. Tak mówię, dziękujemy za to, że wchodzicie na streama ogólnie, że nas propsujecie, szanujecie, ja was szanuję, staram się z całej siły tu wam porobić fajne rzeczy, konkursy, inne rzeczy, czy pozdrowienia z weselem, czy pozdro, tego, tak musicie wiedzieć o tym, że nie zawsze od razu zrobię to, co mam zrobić, czyli jak wy zamawiacie pozdrowienie po złotówce, czy wesel z pozdrowieniem po 3 zł, wysyłacie mi. Akurat dzisiaj mam czas, dlatego ogarnąłem wam te pozdrowienie, a możecie na stronę sobie zamawiać. Ogólnie dziękuję za to, tego typu bęc. Chyba wszystko. Tego wszystkiego dobrego dla was, widzowie. I ci, co dali lajka na stronie, to też wszystkie na dobrego tego typu. I tak mówię, wspierajcie nas, pomagajcie. A dwa, tak w ogóle chcę tu podziękować za te donaty, które na streamie dajecie, tego typu bęc. A widzicie, no, bo wy już myślicie, że o, Nieraz mnie to tak podłapałem, że o, zbieram donaty na harnasia. Nie, nie, nie. Mamy swój cel tego typu. Widzicie, żadnych nie rozwalamy pieniędzy, sorry, ani nic, tylko staramy się, tak jak mówię, kupiliśmy farbę, to wszystko do pomalowania dla kolegi. No ja musiałem ze swojej pieniędzy, ale on mi zwróci koszt roboty i za materiały, bo ja to musiałem osobiście kupić, ale staram się to te pieniądze, które wy wpłacacie, przeznaczyć na właśnie na takie rzeczy tego typu. Nie na jakieś harnasie, jak to wy to mówicie, tego plotkujecie. Nie, nie, nie. Od tego zacząłem, że nie piję w ogóle alkoholu. Żadnego. I z tym dobrze żyję. No właśnie. Ogólnie dziękujemy za to, że wchodzicie, propsujecie, lajkowanie. Możecie lajkować stronę, możecie supra dać na kanale tego typu. Tylko tak mówię, no musicie nas szanować, ja was szanuję tego typu bęc. No i to chyba wszystko. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy zasubskrybowali kanał i dali lajka na stronie. Pozdrawiam. Elo.